Siema mordy, tu Adixon, witam was w kolejnym odcinku z gierki Level Devil. W ostatnim odcinku zginęliśmy aż 29 razy, zobaczymy, ile zginę w tym odcinku, więc bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Okej, co tu może się dziać? Nie wierzę, chciałem pójść w prawo. Aha, czyli to są odwrócone controlsy, tak? Tak. Okej, dobra. Czyli już <laughs> jedna śmierć dzisiaj. Nie wierzę, co ja zrobiłem? Przypadkowo kliknąłem zły przycisk. Jezus, zapomniałem też o tym, dobra. O mój Boże, 3 razy na takim czymś o tym się Nie. Zaczyna się. Przecież tego tam nie było. Nie. Czy jak ja klikam teraz spację, to to skacze do góry. Nie no, ile tu się razy wyłożyłem? A, czyli tu już naprawili to. Czy tu już naprawili kontrolsy? Dobra. Let's go, let's go dalej. A tu już nagle odwrócili kontrol. O, a tu jeszcze raz odwrócili, ale dziwnie się tu chodzi. Wy może to nie widzicie, ale to jest trudne mega. Wow, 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 wow. Nie, <laughs> nie wierzę w to. Ta gra jest niemożliwa. Ta gra jest naprawdę niemożliwa. Przecież to jest śmieszne. Te poziomy są niemożliwe. Dobra, udało się na szczęście. Nie! Nie wierzę w to. Dobra, udało się na szczęście. Ale tu nie było żadnego podstępu. Ja po prostu tak się wyłożyłem.
Ja w to nie wierzę, w tą grę. Nie! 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 To jest po prostu niemożliwe. Okej, dobra, super, super. Nie! Znaczy muszę zostać na tym, dobra. No nie wierzę, no nie wierzę, po prostu w to nie wierzę. No co jest? Dobra. Okej. Nie, na tym mam chyba zostać, z tego co widzę. Okej, udało się. Świetnie. Jak ja mam tam skoczyć? To jest naprawdę, słuchajcie, niemożliwe. Okej, dobra. Udało się. Myślę, że zrobimy jeszcze jeden poziom. Co to było, słuchajcie? Okej, dobra. Czyli na tym ostatnim, bo ja teraz już muszę przewidzieć takie rzeczy, bo to... O, wiedziałem, ja wiedziałem, że to będzie tak. Ja tą grę już zdałem na wylot, ja wiem, że często coś się takiego wydarza. Wydarza. Dobra. Dobra, tego nie przewidziałem, ale muszę być spokojny po prostu. Nie. Dobra, muszę być po prostu spokojny. Tak, spokojny muszę być. Tak. Muszę być spokojny. Nie. Nie. Dobra. Okej, na spokojnie. Nie, no nie wierzę, coś tu się wydarzy. Dobra. Wiedziałem, wiedziałem po prostu. Nie. Dobra.
Jak mówiłem, co śmierć prawie. Ta gra jest niemożliwa. Niemożliwa. Ta gra jest po prostu niemożliwa. Tak jak już mówiłem, ta gra jest niemożliwa. Dobra, całe szczęście, że udało mi się przejść ten poziom. Nie. Okej. Dobrze, no to zróbmy jeszcze ten jeden. Level 67 śmierci. Okej. Taki luźny level. Taki na luźno. Tak myślałem. Tak myślałem, że tak trzeba będzie zrobić. Okej, okej. Świetnie się tu bawią ze mną. Dobra, udało mi się. Och, przechytrzyłem tą grę. Ile to razy było? To chyba będzie najdłuższy poziom, jaki robiłem. Chyba było z 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak jest. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Już myślałem, że jeszcze coś wynajdą to na mnie. Nie.
Ale mi się udało to. Ile tu jest tych leveli? Dobra, jest ich trochę dużo. Ukończę je może w innych odcinkach. To już mnie przerosło. 74 śmierci. Z 29, 74. Piszcie w komentarzach, ile razy powiedziałem, ta gra jest niemożliwa. Trzymajcie się, cześć.